Kurna stary. Ja pierdzielę. Zaraz już chyba dolecimy.
No, czas zobaczyć.
Jesteśmy coraz bliżej tego lotniska. Ja pierdzielę, mnie tu nie było ile? czterdzieści lat chyba. Albo trzydzieści.
czterdzieści lat minęło, jak jeden dzień.
No. Dobra.
Jest, już nie mogę doczekać się, jak zobaczę to, jak tu się wszystko pozmieniało.
No.
O kurda.
No, jak na razie. Ja pierdzielę, co tam się zadziało z tym miastem? No w sumie normalne, ale postęp e, cywilizacyjny nastąpił.
A
Ym.
Co jest?
E, dobra, ale no widzę, że się całkiem rozwinęło miasto tutaj.
Dobra. No.
No, ale nie mam samochodu za bardzo.
Nawet, nawet.
Kasy na koncie mam nieskończoność, więc sobie fajne samochodziki ogarniemy niedługo.
Mm, takie
Ale tutaj zamówię zaraz taksóweczkę. Dobra, czekaj. E, internet czy mi łapie? Łapie mi dwadzieścia G. Dobra, mamy. E, jest, dobra. Mam już jakiś numer telefonu. Dzwonię. Halo? Halo, dzień dobry.
No siema ziomuś, co tam potrzebujesz?
E, po, proszę taksóweczkę pod y, mm, lotnisko w krater.
Jasne, jasne, już tam jadę ziomuś.
<clears throat> Dobra, to za chwilę już będzie. No to zaraz sobie zobaczymy mniej więcej miasto. O kurde, co on robi?
Kurde, ale nie no, tu
Człowieku, ty nas zabijesz!
To jest.
Dobra.
Siadaj, nie marudź.
Powalone.
Dobra, siadaj.
O, dobra.
Ty też siadaj.
E, dobrze, to... Mm, dobra, wynajmę penthouse'a. To proszę po, pod penthouse w Rising.
Jasne, jasne, spoko, za chwilę tam będziemy.
Kurde, jak tu się wszystko zmieniło. Kurde, nie było mnie tu czterdzieści lat.
Bardzo.
Rising powiedziałem. Rising. Tak, no. Okej, e, może te nazwy się zmieniły, nie wiem. czterdzieści lat mnie tu nie było, więc sam nie wiem.
<chuckles> Kurde, no pozmieniało się.
Dobra, ziomek, za chwilę tam będziemy.
Tak?
Ułamek sekundy.
Co jest?
<clears throat> Tylko pan nas nie zabij lepiej, bo... A, a gdzie policja z tym? Ja pierdzielę, co tu się odwala, no!
Y, co jest?
Nie, jaka policja, ziomuś?
Panie, my wylecimy! Panie, my wylecimy.
Ziomuś, ja nawet nie mam prawa jazdy, a ty kurde coś, coś tu mówisz o policji jakiejś.
Ja pierdzielę.
Gdzie my trafiliśmy?
No, skosiłeś słup, panie!
On się naprawi.
A tam odbudują za chwilę. Dobra, pięćset się należy.
pięćset? Ja kiedyś płaciłem za takie przyjazdy dwadzieścia.
Proszę pana, to, to było czterdzieści lat temu.
Inflacja rośnie.
No, a pan wtedy jeszcze nie żył.
Te, teraz inflacja jest. Co ty powiedziałeś do mnie? Wysiadaj z tego auta.
Gówniarzu z memie.
Ty, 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 ty. Tak nie, nie podskakuj mi, bo on też ma gnata.
pięćset, pięćset. pięćset i mnie nie ma.
Weź sobie.
Słuchaj, gówniarzu. Ty się nie poczuwaj do starszych.
Dawaj. <unintelligible>
Bo my tu byliśmy, my należeliśmy do najlepszego gangu na świecie, a poza tym ja jestem cyborgiem, więc mnie nie zabijesz.
Jakiego gangu? Co co wy mówicie?
Most Wanted! Najmocniejszy gang na świecie.
Co historii ci nie uczyli?
Nie wiem, ja tylko Skibidi Toilet oglądałem za, z, za tych czasów.
Strzelaj do niego.
Wyeliminować.
Dobra, stary, nie, my się tak nie bawimy.
Nie, nie, dobra.
O nie!
Nie po to walczyliśmy, żeby takie gówno się urodziło.
Dobra. Dobra, mamy chociaż kluczyk do, do Tesli. A.
No i kradniemy pierwsze auto.
No to git. Dobra, no to ogólnie wynająłem już mieszkanie, no to zobaczymy tutaj windę i jedziemy.
Kurde. Nawet, nawet. Daję radę. Ile to ma gwiazdek? Dwie?
<clears throat> Pięć.
Pięć?
No.
Nie wygląda.
Dobra, zaraz zobaczymy.
Byłem w lepszych.
Dobra, jesteśmy już. Kurde, mać, zobaczmy tutaj y, za oknem.
Wow. No, całkiem spoko widoki.
No. No.
Widziałem lepsze.
Mm, kiedyś już mieliśmy penthouse'a w tym innym mieście. A, ty w sumie nawet nie wiesz o tym.
O, tu jest kuchnia.
No, w, ku w kuchni jest łóżko.
Łóżko.
<laughs> Nieźle.
Eee, chyba jakiś grubas tutaj żył.
Tutaj jakieś trendy są chyba dziwne w tym mieście. No. Wow. Nie no, spoko, spoko.
O! Można wziąć pączka. Kurde. Jeszcze więcej jego mikroplastiku.
No. Tu coś tak trochę pusto, ale to chyba tak wygląda teraz, że pustawo.
To jest...
O kurde, to, to już zdziwiony, taki skansen trochę.
Ulala. Patrz to.
No.
Tu normalnie można usiąść i...
Chyba jakaś telewizja tu była.
Ha.
Nie wiem.
No, normalnie można tu...
Ej! Ja tu byłem na debacie! Tu była debata z Gusta...
Byłeś na debacie?
Nie, ja nie byłem, tylko Gustaw był. A no tak, ty nie wiesz, bo ty miałeś pranie mózgu.
E, no, właśnie tak się jakoś nie chwaliłeś. Ja o tym nie pamiętam i no, tak jakoś wyszło.
No miałeś pranie mózgu, nie pamiętasz?
Ciekawe.
Znaczy w sumie ty nie powinieneś tego <laughs> pamiętać, ale nigdy ci w sumie nie mówiliśmy o tym.
No ja pamiętam. Pamiętam, że wstałem, e, zapomniałem, kim jestem. Przyszedł jak, jakiś pan policjant, mnie zbił, powiedział, że jestem jakimś śmieciem i no i tak, nie wiem, jakoś wyszło i później mnie wypuścili z tego jakiegoś tam ośrodku, no i nie wiem, znaleźliście mnie, mnie tam uświadomiliście, kim jestem.
No w więzieniu, w więzieniu uciekaliśmy.
Dobra. No to...
A, szkoda.
No to mamy to. No ale ogólnie jakby nie patrzeć, no to czas się trochę pobawić, no bo nie będziemy się chyba nudzić na emeryturę, nie idę z gangsterką, bo skoro Most Wanted tu rządziło, to Most Wanted znowu musi rządzić.
Może i kości moje są słabe już, ale jednak władza jest nasza.
No u mnie kości to bez różnicy, jaka ja jestem cyborgiem.
No, to masz o tyle dobrze. U ciebie to tam, nie wiem, może kable się tylko...
No. Dobra stary, no to co? Hmm, ciekawe co z Gustawem, co tam u niego, bo wysłaliśmy mu kiedyś ten list, jak uciekaliśmy stąd do Pontiaca miasta. Aj, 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 aj.
O, ciekawe.
No.
Ale przynajmniej można tutaj potańczyć. Tu jakieś, nie wiem, zagłośniki takie dosyć stare chyba, tak na oko z dwadzieścia lat mają.
No.
Tutaj jest w ogóle, ej, ej, patrz to, patrz to. Skądś kojarzę ten instrument.
A w ogóle co się z tobą stało? Zobacz, co z tobą jest nie tak.
Eee, czemu się świecę jak psu?
No masz na siebie jakąś aurę. Dobrze, że ja jej nie złapałem.
Eee, to wszystko wina tego pączka.
No.
Nie jest lepiej tego pączka. Lep-, lepiej wyrzuć, lepiej wyrzućmy to, no to tylko szkodzi. Chociaż dobra, ładna ozdoba. Ładna ozdoba.
Dobra, wiesz co, to czas jakieś samochodziki może po, posprawdzać, kupię sobie. No ogólnie jeśli chodzi o samochody, to słabo, no bo tutaj e, te ustawy całe, te zielone łady i w ogóle i większość aut spalinowych już nie istnieje tutaj. Albo hybrydy, albo elektryki tylko zostały, ale tutaj no jest bardzo fajna hybrydka.
Mm. Niestety.
No ja pamiętam, jak jeszcze, jeszcze ona w dwa tysiące piętnastym roku wychodziła, były koncepty jeszcze wcześniej, ale wygląda jak auto teraźniejsze. Więc oczywiście bierzemy sobie B M W i osiem.
Czuję się staro.
Okej, moi drogi, no to co? E, chodź, otwieramy, chodź na windy. No, dobra.
O, dobrze, że udało mi się to wyleczyć.
I lecimy. Dobra, B M W i osiem stary, y, już czeka niby, także...
Dobra.
Dobra, jadymy.
Jadymy. O kurde, patrz to.
O.
Pamiętasz, tam, y, du-, sporo tego jeździło. W Pontia-
No, w, Pont-, w tym Pontiacu, ale w Detroit to akurat w ciul tego było, pamiętam, w Detroit.
Pontiacu. Tak, mega dużo.
O kurde, zoba! O kurde.
To jest...
No.
Perełka.
No, jest potężnie, stary.
A teraz sobie wyobraź, że te yy, no, te gówniarze będą jeszcze mówili, że to jest jakiś szrot stary, że to gruz.
Dobra. Dobra, siadamy. Ja już zapłaciłem, więc...
Piękne auto.
Bo już wcześniej o tym myślałem, żeby sobie i ósemkę ogarnąć. No i sobie ogarnąłem. O kurde, czekaj, kład jedzie. Dobra, to weź ty Cybertrucka i zaparkuj go.
Tak.
Dobra. No to kurde. Dobra, niech on zaparkuje i zaraz sobie pobawimy się. B M W i osiem. Hahaha. Okej. Nie no, ale to jest, to jest dopiero coś. Pomyśleć, że to auto ma, kurde, nie wiem, z sześćdziesiąt czy pięćdziesiąt lat? No z sześćdziesiąt ma. Si- Czekaj, jest... To wypuszczono w dwa tysiące piętnastym, jest rok dwa tysiące siedemdziesiąty siódmy. No to minęło sześćdziesiąt siedem lat, tak? Nie, kurwa, co ja pierdolę. sześćdziesiąt dwa lata minęły chyba, tak? No kurde.
Kurde, no.
sześćdziesięciodwuletni samochód, człowieku. A jest naprawdę dorąbany.
Cudownie.
No mi się znacznie bardziej podoba od tych, co teraz jeżdżą.
Stare, dobre czasy.
A to też przecież wtedy mówili, że futurystyczne.
A. No, to były czasy, gdy się miało dwa tam po dwadzieścia lat.
No. No, dokładnie.
O, się też było takim gówniarzem.
No ja jeszcze pewnie będę żyć następne pięćset lat, skoro cyborgiem jestem. Was wszystkich już nie będzie, a ja może dalej będę.
Mm.
Oby. Dobra, stary.
Właśnie ciekawe. To będzie.
Ojejej. No to wygląda, kurde, fajnie to miasto.
No ciekawie, ciekawie tu się rozwinęli.
Dobra, trzeba sobie broń ogarnąć, bo ja ci oddałem pistolet, więc sobie muszę odzyskać pistolet. <clears throat> Także. Okej, wezmę sobie granatnik i wezmę sobie pistolet.
Też muzy muszę zakupić.
Dobra, a jeszcze z jakichś tutaj broni jakiś. Okej, nic nie ma więcej. Widzę, że tylko, tylko shotgun i pistolet był. Dobra.
No to jedziemy.
No ale tutaj widzę, że drogi akurat są bardzo niedostosowane pod szerokość tych voltów z napędem na cztery koła, bo one są za wąskie dla nich.
Tak.
No tutaj widz, widzę, że mi się ładuje samochód, ale to nie działa tak dobrze jak w, De-, w Pontiacu, nie wspominając już nawet o Detroit, bo tam to, to w ogóle działało znacznie lepiej.
A wiesz ty co? No.
Ejejej.
Było tam zdecydowanie lepiej. Tutaj widać, że może funduszy zabrakło, budżet niski.
No nie ciekawe, jak się państwo rozwinęło.
Nie wiadomo, ale
Dobra, ale nie wiadomo, jak się państwo rozwinęło, ale pewne jest to. Czas spróbować donuta prosto ze sklepu. Ciekawe, czy po tylu latach dalej tam kasjerzy śpią.
O tak.
Bo jak śpią, to to będzie najlepsze.
<chuckles> To znaczy, że nic się jednak tutaj nie zmieniło.
No. Ja pierdzielę, dobra. Fajny, fajny ten Lamborghini V dwanaście Vision G T.
Dobra.
Dobra, jedziemy, lecimy, kurde.
Budynek. Hmm.
No i widzisz.
Widzę, że jest zachowany.
<laughs> Ubrani dalej tak samo, zobacz, dokładnie ten sam strój, co ja mam nawet.
A. A, tak.
<laughs> Dobra, zarąbię sobie do nucika, ale jeszcze kasę przy okazji obrabuję.
<chuckles> Ale on głośno śpi.
Eee,
Król jest jeden! Tylko Alibaba! Król kebaba!
E,
Nie zamknęli jeszcze tej budki? Tyle lat to pracowało?
to jest.
Czołem, panowie.
E, kim ty jesteś?
Alibaba, król kebaba, jak,
Nie wiem, to jest, to jest następca chyba Alibaby, wiesz, jakiś.
jak mnie można nie znać? Król jest jeden, tylko Alibaba, król kebaba.
Kim jest Alibaba?
A to jest ten sam, on jest kurna ły- siwy. A, to pamiętam go nawet. No.
Cześć, cześć stary druhu, co ty tu robisz?
Kiedyś, e, co ja tu robię, wróciłem po, cz- po pięćdziesięciu czterdziestu latach tutaj i w sumie tak szczerze, tak szczerze ci powiem, wcale się tak to nie rozwinęło.
Wiesz, ile ci...
Na przykład Detroit to się bardzo zmienił, a, a co? To tak ni- niby trochę się zmieniło, ale tak.
To jest teraz takie oldschoolowe miejsce, wiesz, o co chodzi.
Znaczy oldschoolowe nie jest wcale oldschoolowe, ale więc jest zacofane w sumie.
No, w tych, teraz to już, teraz to tak już można nazwać w tych czasach.
Ja bym powiedział, że zacofane bardzo miasto.
Tylko u mnie się nic nie zmieniło, kebab zawsze dobry.
No.
Musicie panowie wpaść kiedyś.
To na pewno wpadniemy.
Mamy przewóz dronami teraz.
O kurde.
E,
Na razie.
Ej, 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 zostaw, zostaw, kurna!
e, gówniarzu!
No ja pierdzielę!
Ja nie mogę.
Rozwalił mi.
Pierdziele ta młodzież.
Te cyberkłady w ogóle.
Ej, stary, kto to był?
Dobra, ja pierdzielę. No to był taki jeden, co kebaba miał w sumie.
Nie pamiętam.
Tak. No nie pamiętasz jakiegoś sprany łeb, no to się nie dziwię.
<chuckles> Czego akurat ja? Tak się zastanawiam. Tyle rzeczy zapomnieć.
No.
Coś mi tam opowiadałeś, ale to nie to samo pamiętać, a dowiedzieć się. Zawsze mogłeś mi wcisnąć jakieś farmazony.
No ale nie, no tutaj to się bardziej zużywa bateria, widzę, niż się ładuje, więc to, to tak średnio działa.
No nie to co w Pontiacu. Tam było dopiero. To tam były drogi.
No tam, tam lepiej ci, tam ci szybciej ładuje niż zużywa się prąd.
Szerokie. No właśnie.
Tam się dało jechać. Tam były szerokie drogi, a nie jak tutaj. Ja współczuję tym kierowcom tych wszystkich Woltów, o właśnie temu na przykład.
No bardzo wąsko. <laughs> O, no. No to to akurat tragiczne jest pod tym względem.
Musi, on musi jeździć po chodniku.
Dobra, no to co? Czas pojechać, kupić sobie mocnego fulla, albo zarąbać jak to zwykle.
O tak.
Dawno się mocnego fulla nie piło, bo tam mocnego fulla się w ogóle nie pije.
No niestety tam, niestety, tam nie ma dostępnego mocnego fulla.
A stacja to się w ogóle nie zmieniła, zobacz, wygląda tak samo jak kiedyś.
O, widać, że tutaj chyba budżetu wcale nie ma.
No. O, a to dalej jakieś samolociki ludzie zostawiają, aha.
Kurde.
No podłoga to jest akurat tragiczna i ten dach to, to nie, w sumie jednak się trochę zmieniło, chyba był jakiś remont, ale na gorsze. Yy, no, a ogólnie, no widzę, że śpi.
Mm, jakaś melina. I jeszcze ten śpi.
Dobra, hmm, czekaj, zdejmę tą, tą, tą.
Hmm.
Skakuję się do systemu i zlikwidowałem nagranie.
O właśnie.
Dobra. Obrabujmy sobie kasetkę, może, może coś tam będzie, może, może.
Ja mam w sumie takie pół, pół ciekawe doświadczenie jakby. Mm, e, z mocnym fullem.
A, pusto. Dobra, ale jest mocny full. Ej ty!
Pamiętam.
Kurna!
Znowu on!
Znowu tu przyjechał, no.
No i...
Ja pierdzielę. Dobra, wajdź, co...
A, ta młodzież. No to co?
Napijmy się może.
Zdro-, zdrówko.
O, tak, dobre to jest, dobra, biorę kolejnego, stary.
Ło. O chłopie. Napój bogów.
Teraz to się mo mo można pić to. Dobra, na raz czteropaka.
Dobrze śpi.
Nie no, dobra, wracamy. Wypiłem aż
Wow.
pięć czteropaków, stary, przez ten czas się wypiło, więc nieźle.
Kurde, jutro będzie głowa boleć. <chuckles>
Co? Od odrzutowca tu tankuje? No to nieźle.
Tego w Pontiacu akurat nie widziałem.
No. No dobra, no to co? Wyruszamy, wracamy do penthouse'a. Penthouse'u i czas iść spać.
Ja powiem ci, że ja pamiętam, jak ja w więzieniu podkradałem temu walonemu policjantowi mocnego fulla. To akurat były dobre wspomnienia, bo naprawdę ja kocham mocnego fulla.
Ale ja z więzienia nic nie wspominam, bo ja tam od razu praktycznie, że uciekłem stamtąd, więc...
Nie wiem, jak można nie lubić. O, zazdroszczę.
Ty tam kilka lat posiedziałeś, dobra, o. No to wzywamy windę i zaraz czas pójść spać, kurde. No jutro może jakieś przygody przeżyjemy. Zobaczymy, dobra. Lecimy do góry.
A, to na dobranockę się jeszcze napiję.
Okej. Ja też sobie przyję sobie jedną flachę. Dobra, ja idę spać tutaj. O.
Łóżko co zajmujesz?
No.
No dobra, to ja zajmę sobie to coś.
Ale tam gdzieś indziej chyba są łóżka.
Tak, idę poeksplorować. Dobranoc.
Dobranoc. Dobra.